Siema, zamykamy punkt w Słubicach. Żeby dojść do sedna, wróćmy się szybko na początek. dziesiątego czerwca zrobiliśmy huczne otwarcie wraz z piknikiem na stacji Aviaport w Słubicach, zaraz przy granicy niemieckiej.
No, I'm drifting, catch you slipping, won't be back again.
Początek zapowiadał się mega super.
Fiku, myku, cyku, cyku, będzie się tu dziać.
No i działo się, ale szczęście nie trwało długo. I to wcale nie chodzi o to, że nie było zbytu, bo towar wysyłaliśmy cały czas i popyt był coraz to większy. Jednakże dostawałem od Was wiadomości bardzo smutne. Sklep spoko, ale mało artykułów. Dorzuć asortyment dla najmłodszych, bo syn był je zawiedziony. Kozacki zapach, ale tylko jeden. Kurka landryna, zaopatrz ten sklep. Kiedy rzucisz bluzy, byłem wczoraj i nie ma S. Komentarze, opinii, filmików dostawałem codziennie kilkadziesiąt i mimo tego, że tam nie byłem, to widziałem wszystko na bieżąco. Dzięki.
Dziękuję.
Fake taxi, fake taxi, wszystko to samo. Takie troszeczkę braki.
Kontaktując się z menadżerem, wielokrotnie zgłaszaliśmy mu nasze uwagi i byliśmy zbywani. Dobra, ogarniemy to. Ogarniemy! Jednak się nie udało. Poróżniło nas parę rzeczy, jak podejście do sprawy, komunikacja, także odległość. Planowaliśmy dla Was jeszcze kilka eventów oraz rozwinięcie tamtego sklepu, ale jednak kontakt z tamtą osobą...
A co by? No nie mam czasu, no!
Coś się kończy, coś zaczyna, dla nas to nie porażka, tylko lekcja, a tymczasem zapraszam Was na w w w kropka raptus m g kropka p l. Siemano!
No, I'm drifting, catch you slipping, won't be back again. Roll the riches, lot of fishes, so we throwing nets.